Cześć, ziomek, mordeczki, ja jestem smufek, a dzisiaj sobie potwieram sześćdziesiąt cztery klucze na serwerze L J M C kropka P L, ale żeby nie przedłużać, zostaw suba, chłop, chłop, puh. Ale poleciał w górę, a powinien polecieć na dół tam, żebyście kliknęli subskrybuj i mordeczko, łapeczka w górę, jakiś fajny komentarz bez giveaway na sto milionów i na mnożnik. Czyli, że możesz około razem wygrać trzysta milionów, ziomek. Więc no, subskrybuj, łapkuj w górę i pisz komentarz swoim nickiem. A my już nie przeciągamy, ja już, ja, ja, nie my, tylko ja już nie przeciągam, klikam N P, wpisuję Ender Chest, biorę sześćdziesiąt epickie klucze, a, a, a patrzcie to, patrzcie to, patrzcie to. Podpis L J-a, mordo, podpis L J-a, dobra. Nie przedłużajmy, mamy mało czasu, bo mam zaraz lekcję, ziomek, wiesz? Więc jak skoro mam lekcję, to szybciutko muszę otworzyć sobie kluczyki. Zobaczymy. Liczę na cztery pięć mnożników, więc jeden mnożnik na bank leci do was, bo mam dwa w ekwi-, ekwipunku. Więc dwa mnożniki lecą do was, z czego jeszcze sto milionów, czyli razem około trzysta milionów giveaway dla was, więc piszcie swoje niki w Minecrafcie, jakie macie na serwerku, a ja otwieram kluczyki. sześćdziesiąt cztery klucze do otworzenia. Ej, czekajcie, może wam ściszę ten dźwięk otwierania. Dobra. Na start co mamy? Na start mamy no, y, spawner Endermanu. No to lipa, lipa. Słabo się już zaczyna. Ale liczę na jakieś, no mówiłem, cztery, pięć, sześć mnożników. Oczywiście jeden leci do was, tak czy siak, czy wydropimy go, czy go nie wydropimy, ale poleci dla was. Czaty mam wyłączone, żebyście mi nie spamowali tutaj daj klucz, daj klucz, bo to są klucze na odcinek, więc tych kluczy wam nie dam. Ale jeśli wejdziecie na live'iki, to będziecie tam mogli sobie dostać kluczyk, pieniążki i różne rzeczy, jakieś nagrody, jakie chcecie oczywiście. Wszystko to, co mogę wam zapewnić, wam dać. Ja się napiję herbatki porannej, bo jest rano. Mm. I sobie otwieramy kluczyki, czekajcie. Mm, pięćdziesiąt tysięcy. No słabiutko, słabiutko. Chłop chyba chce dać mi elitrę, ale ja no nie będę no brał teraz tej elitry, ponieważ patrzcie, jak rzucają mi rzeczy do ekwipunku, żebym tylko, wiecie, moje rzeczy mi przepadły, które dropnę, żeby wypadły z ekwipunku, ale ja sobie ekwipunek wyczyściłem oprócz tej łopaty i hełmu, bo mi już brakło miejsca w czeście. E, dobra, na razie lipa, lipa, sześćdziesiąt cztery klucze. Nie spodziewałem się, że kiedykolwiek tyle otworzę. Elitra przeleciała, szkoda. O, mnożnik kasy był tak blisko, no ziomek, ziomek. Ziomek, Weno dropnij jeszcze jeden albo dwa. Nie bądź, no nie bądź taki zły, no. Jak tam u was? Mamy, no nie powiem, który dzień mamy, bo nie wiadomo, kiedy ten filmik wleci, więc nie będę mówił, że co, jaki mamy dzień. Ale mogę powiedzieć, że mam poniedziałek, godzinę dziesiątą trzydzieści dziewięć i ogólnie codziennie są live'iki. Live'iki są przeważnie mnożnik kasy, no kurczę. Live'iki są o godzinie przeważnie osiemnastej, piętnastej, Ale staram się zawsze rano wrzucić wam jakieś przypomnienie live'ika, czyli na, czy na Discordzie macie link w opisie albo w komentarzu. Lub czy chcę wam wrzucić tego. Mm, macie zaplanowaną transmisję też. I od, i od, i od trzech dni, jak to nagrywam, wrzucam posty na społeczność, co nie, mordeczki? Więc tam możecie się tutaj udzielać, komentować, zaznaczać swoje opcje w ankietach. No i widzicie, zapraszam na Instagrama, dźwięk z Instagrama przyszedł, bo ktoś mnie zaobserwował. Nie sprawdziłem kto, ale widziałem, że Instagram, więc mordeczko, wbijaj na Instagrama, zostaw sobie łapkę. Nie, tam jest serduszko i follow, o! Zostawiasz followka i serduszko pod wszystkimi zdjęciami, jak, zdjęciami, jakie tam spotkasz. Tak samo zapraszam was na tani minecraft kropka p l, gdzie możecie sobie kupić taniego Minecrafta Premium, więc możecie tam wbić i kupić sobie coś z kodem smufek oczywiście, więc wsiup. I dobra, a my dalej otwieramy. Na razie ile dropło? Na razie otworzyliśmy ile? Nie chcę głup-, zrobić jakieś siedemnaście kluczy? szesnaście? siedemnaście chyba. I no i mnożnik, pierwszy mnożnik, superancko. Liczę na, mówiłem, cztery, sześć mnożników, coś w tym stylu. Jeden już mnożnik dla was mam, to więc nie musicie się martwić. Wystarczy, że napiszecie swój nick. O, zaraz by był drugi. Wystarczy, że napiszecie swój nick, jaki macie w Minecrafcie na serwerze i ja wam ten mnożnik dam i sto milionów. Chyba że zrobię tak, że jedna osoba wygra mnożnik, druga osoba wygra kasę. Może tak by było bardziej sprawiedliwie, może nie sprawiedliwie, bardziej fair co do innych, że wiecie, że dwie osoby mogą wygrać, wygrać, a nie jedna, co nie? Bo przykładowo dajmy, że na przykład czterdzieści osób, to nie wygra jedna, tylko dwie osoby wygrają, co nie? Zobaczymy, zobaczymy, zależy ile będzie komentarzy. Jeśli będzie mało komentarzy, to oczywiście wygra to jedna osoba, te dwie, item, dwa itemki, dwie, dwa, dwie nagrody. No chyba że będzie no, więcej komentarzy, to rozdzielę tą nagrodę na dwie osoby. Dobra, jeden mnożnik, tylko jeden mnożnik, a kluczyków coraz mniej, już dwadzieścia dwa klucze otworzyliśmy. dwadzieścia dwa klucze, szybciutko to leci, szybciutko, nie chcę jak najdłużej tego przeciągać, bo tak jak mówię, mam mało czasu. Nagrywam to pomiędzy lekcją a dru-, jedną lekcją a drugą lekcją. Stwierdziłem, a nagram, a wieczorkiem sobie to zmontuję, zrobię miniatureczkę jakąś fajną i będzie gitarunia. Patrzcie, mam ogólnie czapkę na łbie, bo nie chcecie zobaczyć moich włosów, bo od jakichś trzy miesiące już u fryzjera nie byłem. No chyba ostatnio byłem u fryzjera w styczniu, tak mi się wydaje. No, bo ja chodzę tak raz, raz co drugi miesiąc, coś w tym stylu, co nie, bo ja nie lubię krótkich włosów. I no niestety fryzjery są zamknięte, jedynie to chyba z tego co się dowiedziałem, to fryzjerzy na zamówienie są, czyli że do domu ci przyjeżdżają i cię obcinają w domu, ale nie wiem, czy bym wpuszczał fryzjera do domu. No nie wiem, no zaś mnożnik kasy, już dwa mnożniki, czy albo trzy mnożniki obok już tego ostatecznego miejsca wyleciały, tak mogę to nazywać? Chyba ostate-, to jest ostateczne miejsce, czy widzicie, czarne szkło, czyli ciemność, czarność, ostateczne miejsce normalnie, ale dalej mnożnika kolejnego nie ma. Mamy jeden, już poleciała połowa kluczy, zaraz będzie. Zaraz będzie połowa kluczy, ale jeśli nie wbiliście jeszcze na Instagrama, to możecie wbić, zaobserwować, nie obrażę się, dać followka jakiegoś, jakiś serduszka pod zdjęciami, bo wbijamy tysiąc na Instagramie. Szybciutki tysiąc, wbiliśmy już Mamy jakieś osiemset coś, osiemset dwadzieścia chyba. Dobra, jakieś mnożniki, tu nie było mnożników żadnych, jeny. Ja nie wiem, co tutaj robić przez tyle czasu, tyle kluczy mi już, połowa kluczy prawie jest, a... A dalej, no le, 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 elytra pierwsza, elytra, ale nie mamy, tu był, nie, nie było mnożnika w ogóle. To fajnie, że elytra dropa, bo ona jest warta z jakieś dwadzieścia milionów. Plus minus, więc mordo. Jeśli chcesz też elytrę, to pisz, bo mam ich sporo. Ale ja szukam dalej, szukam dalej mnożnika w środku, wśród tych wszystkich itemków. Szkoda, że nie ma napisanych procentów, jakie są. Chyba że są, czekajcie. Mnożnik kasy, nie ma procentów, aż szkoda. Mogły być jeszcze napisane, ile jest procent na dany ten. Na dany itemek w skrzynce epickiej. Uff, no, co jest? Halo. Nie ma, nie ma, dalej nie ma. Czyżby tylko jeden mnożnik ze staku kluczy? Czyżby jeden mnożnik na sześćdziesiąt cztery klucze tylko dropi? No nie wierzę, tak zaś już czwarty raz czy piąty raz tak blisko mnożnik był. Ja jestem tutaj podjarany, bo tyle kluczy dostałem od ziomeczka, od spinaczka, jeśli dobrze pamiętam. Więc no, kurczę, fajnie by było, jakby dropło kilka mnożników, co nie? Fajnie by było. Nie ukrywam, żebym chciał mieć te cztery mnożniki. Z czego wam jeden rozdać, ten akurat idzie wam na giveaway. Zaraz te wszystkie itemki wyrzucę tym ludziom, co tu już skaczą, żeby coś mieli też. Dobra, bo ekwipunek się puścieje. Dobra, mushroom są niepotrzebne, widery zostają. Slimy, villagery, zombie, endermany, blazy, creepery lecą. Elytra nie, to jest szóstka, wszystko szóstka, co nie? To macie secika i po jed... A w sumie mi to nie jest potrzebne, to wszystko wam wywalę. O, żebym kluczy nie wyrzucił, jakbym klucze wyrzucił, to by było po odcinku i by było koniec. Koniec, koniec openingu normalnie. Ale itemki wyrzucone, więc w sumie taki mały konkursik już zrobiony jest. Tylko jeszcze taki tutaj większy trzeba zrobić pod odcinkiem konkursik, więc mordo. Mordo, jak jeszcze nie daj suba ani łapki w górę, to zostaw tego suba i łapkę w górę. Bo cię konkurs ominie, ziomek. Jeśli chcesz pieniążki, kurcze i mnożnik. No, mnożnik kasy! No ziomun! Halo Mateulusz! Co ty robisz? Co ten chłop ustawił za procenty na dropienie tego? A, wiem, co trzeba zrobić. Wiem, co trzeba zrobić. Ostatnio wam pokazałem sposób na dropienie mnożników. Więc czekajcie, patrzcie. Wchodzimy tu, wkładamy do Ender Chesta. Czekajcie, Ender Chesta, wkładamy klucz. dwadzieścia dwa chyba tam były. Czekajcie, nie pamiętam, ile tu miałem kluczy. Chyba coś w tym stylu. Chyba dwadzieścia dwa, dwadzieścia dwa klucze były. Dobra, otwieramy, bierzemy. Zapomniałem, że mam jeszcze kluczyki na konkursiki na live'ach, żebyście sobie na live'ach coś dostali ode mnie, jakiegoś kluczyka, więc mordo, wbijaj na te live'y. Ale jest już ten nożnik, czy nie ma? No nie ma, no nie ma, no nie ma. Mm?
Patrzcie, co zrobię teraz. Puf. No i suba zostaw tak samo, bo wbijamy osiem tysięcy do końca kwietnia już nie wbijemy. Do końca kwietnia i marca, do marca wbijemy. Wbijamy osiem ka, mordo. Więc jeśli nie zostawisz suba, to zostaw tego suba, bo ja chciałbym osiem tysięcy do końca kwietnia, do końca maja, a dziesięć tysięcy do końca czerwca, co nie? Więc wbijamy dziesięć tysięcy do końca czerwca. Jest to wykonalne, bo w ciągu dwudziestu ośmiu dni wbiliście ziomeczki tysiąc sto subów na tym kanale, więc witam wszystkie nowe mordeczki, jak ktoś to ogląda. I patrzcie, tutaj wszędzie mamy Dreibona, Skrylika, patrzcie, ile to jest ludzi, co nie za mną, ile Dreibonów. Ale mnożników jak nie było, tak dalej nie ma. szesnaście kluczy zostało, mordo, szesnaście kluczy, nie jest za ciekawie, bo jest coraz mniej kluczy, a mnożników w ogóle nie ma, jest tylko jeden, a liczyłem na cztery bądź sześć z takiej... z tylu kluczy. Z takiej ilości kluczy, o, to chciałem powiedzieć, ale zapomniałem słów, ale powiedziałem to samo praktycznie, ale w innym... A, nieważne, jest rano. Rano wstałem, napiłem się herbatki, a jak się napiłem, to jeszcze raz się napiję, a wy tutaj, czekajcie, se kliknę E. Poranne otwieranie kluczy, czemu nie? To normalnie jak w Counter Strike'u, wchodzisz na skrzyneczki te stronkowe i otwierasz sobie. Tylko tym, w tym przypadku akurat kasy nie wpłaciłem, ale nie, nieładnie, nieładnie się zachowuje serwer w stosunku do mnie, że mi nie dropi mnożników. No, powinien mieć jakiś drop zwiększony, tak mi się wydaje. <laughs> Kumacie, żeby youtuberzy mieli zwiększony drop na serwerze. Ale fajnie by było, no nie ukrywam. No shit, no było tyle. Cały czas obok tego tutaj. Albo w ogóle niech się nie pokazuje, bo jak się już pokazuje, to niech się nie wyleci. Czemu ta kartka nie mogła być tu i się to zamieni? No nie wierzę. No po prostu nie wierzę. A wiecie, co zrąbałem? Zdjęcia do miniaturki sobie nie zrobiłem. <laughs> Yeah! Piąteczkę dla was, za to suba zostawiacie, mordeczki. Za to subskrypcję na tym kanale zostawiacie. No jak nie zostawicie, to... To nie dostaniecie kasy na serwerze. Nie gadaj, ja już myślałem, że trzeci, tu był trzeci. Ale może jeszcze siedem kluczy zostało, siedem kluczy. Więc jest mordo dobrze. Jak zostawicie tutaj dwieście łapeczek, to otwieram sto kluczy na serwerze. Jak będzie dwieście łapeczek, to kupuję sto kluczy tym razem. Kupu, kupi, kopiu, kupuję. <laughs> I otwieram sto kluczy. Elitry, dwie litry, kurczę, dwa mnożniki. Lipnie, lipnie, lipnie. Bardzo lipnie. Mm. Dwa mnożniki, no, tylko dwa, cztery niech dropną. Niech teraz tych czterech kluczy jeszcze by dropną. No exp, zarąbiście. Czemu nie? Normalnie ten mnożnik to jest kosa, zbrojka to jest różowy skin, itemy to różowy skin, spawnery, nie, różowy skin to elytra i mnożnik nie, nie, no nie. Czekaj, patrzcie. Mnożnik to jest złoty skin, elytra to jest różowy skin, czerwony skin, różowe skin to są itemy i zbrojki.
A te wither, te, te spawnery to są fioletowe, a pieniądze to są niebieskie. Mhm, takie są kolorki jak w C S-ie. Dobra, został mi ostatni klucz teraz. Więc teraz wszystko albo nic. I z tego musi, z tego kluczyka musi mi dropnąć mnożnik. No nie ukrywam, żebym chciał, nie ukrywam, że musi mi to dropnąć. No po prostu musi mi dropnąć, bo jak mi nie dropnie, to będę miał problem. Bo w ogóle kasy nie będę miał z tego odcinka. Ochrona piątka, a ja tu miałem, dobra, to nowy secik się przyda. Dobra. Otwieramy, otwieramy i, i proszę państwa, proszę państwa. No i lipa! Takie lipy to ja... O, idź tam dalej, no jak już się tak przemieszczyłeś, ale dobra, kilofiki, dobra. Tururururu, coś wam oddać? No hełmik wam oddam, to czekajcie, to wam oddam, to, to, to. Iron Golemy, super widery, to endermany, tutaj mamy slimy, tutaj mamy mushroomy, tu villagery, tutaj creepery. To dam wam, to dam, to dam, to dam. No i secik piątka, bo mi to niepotrzebne jest. Nie ukrywajmy, no. Więc jeden nożnik dla was leci, jeden na plus jestem. Dobra, tu elitrę się sobie wsadzę. W sumie to czekajcie, już sobie ekwipunek wyczyszczę. <laughs> Jeden, dwa. Jakie macie ułożenie tych itemów? Bo ja mam akurat jeden, dwa, trzy, cztery. Tak sobie, tak sobie ustaliłem. Dobra, tutaj elitry idą. Tu spawnery. Tylko czekajcie, zróbmy tak. Niech się zestakują. Dobra, no i... Podpis L J mama, ty nie. Więc mordeczko, zostaw subika, łapkę w górę, dzwoneczek, jeśli chcesz wziąć udział w konkursie na sto milionów jej mnożnik, to mordo, daj suba, łapkę w górę, napisz, że chcesz brać udział i napisz, co chcesz. No i żółwior dla ciebie, trzymaj się te, w tym ciężkim okresie, więc mordeczko, no łokiet to, bo żółwika nie można. Piś!